Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie każdą z Was i zapraszam do wysłuchania, obejrzenia krótkiego filmiku na temat przyjaźni. Myślę, że dzisiaj, w dzisiejszych, w dzisiejszych czasach ludzie rozpaczliwie poszukują przyjaźni bliskich, serdecznych relacji z kimś, relacji opartej na wzajemnej życzliwości, zrozumieniu, szczerości, zaufaniu, możliwości liczenia na kogoś w każdej sytuacji, możliwości powierzenia swoich sekretów, tajemnic bez obawy przed jakimś osądzeniem, krytyką, czy też bez obawy, że to coś pójdzie w świat dalej i ktoś inny jeszcze o tym usłyszy. Czasy, w których żyjemy, nie sprzyjają przyjaźni. Mówimy częściej o przyjaźni w świecie wirtualnym niż w tak zwanym realu. Zabieganie, brak czasu, stres, mnóstwo obowiązków niestety sprawia, że mamy coraz mniej czasu i ochoty na to, żeby z kimś tak naprawdę się zaprzyjaźnić. A te relacje, które są w świecie wirtualnym, są niestety bardzo powierzchowne i płytkie i po prostu nie do końca prawdziwe. Niedawno rozmawiałam z pewną osobą, która e, zawsze była otwarta, zawsze otaczała się wianuszkiem przyjaciół, bliższych i dalszych, relacyjna, która nie mogła żyć bez ludzi, wesoła. I właśnie ona powiedziała mi coś takiego, że tak naprawdę nie ma dzisiaj prawdziwej przyjaźni, że są osoby, które pojawiają się w naszym życiu na dany czas, z którymi mamy bliższe bądź też dalsze relacje, a później ta przyjaźń gdzieś umiera. Wiecie, zasmuciło mnie to, co powiedziała, bo właśnie uważałam ją za osobę, która ma mnóstwo przyjaciół. Ale pomyślałam sobie, że może dlatego, że ostatnio została zraniona, a może dlatego, że nie jest chrześcijanką. Ale gdy zaczęłam przypatrywać się przyjaźniom w kościele, również zobaczyłam, że te, które były, wydawałoby się, że będą do końca życia, również zostały zerwane. Są takie, które zostały zerwane, są też takie, które trwają nadal. W takim razie jak to jest z tą przyjaźnią? Od czego zależy prawdziwa przyjaźń? Dlaczego tak jest, że niektóre przyjaźnie trwają, niektóre się rozpadają? Dlaczego tak jest, że niektórym trudno jest nawiązać jakąkolwiek przyjaźń i te osoby pozostają samotne do końca życia? Zapraszam Was na naszą modlitwę kobiet.
Jak to jest z tą przyjaźnią? Dlaczego, dlaczego jest tak, że niektórzy otaczają się wieloma przyjaciółmi, inni pozostają samotni do końca życia? Jedne przyjaźnie trwają długo, inne mijają. Myślę, że nie odpowiem na to pytanie, ale spróbuję się nad tym razem z wami zastanowić. Już nie każdy zostaje przyjacielem. Trzeba jednak nadawać na tych samych falach. Mówi się, że przyjaciele rozumieją się bez słów. Przyjaźń trzeba budować, o przyjaźń trzeba zabiegać. Przyjaźń nie przychodzi sama, tak o, bez niczego. Trzeba się o nią starać. Mam na myśli taką przyjaźń długotrwałą. Myślę, że przyjaźni też trzeba się uczyć. Uczmy się od naszego Mistrza, od naszego Pana Jezusa Chrystusa. Przeczytam teraz mój ulubiony fragment o ulubionej rodzinie z Ewangelii Łukasza z dziesiątego rozdziału od trzydziestego ósmego wersu. Gdy tak wędrowali, Jezus trafił do jakiejś wioski. Przyjęła go tam pewna kobieta, której było na imię Marta. Miała ona siostrę Marię. Maria usiadła u stóp Pana i słuchała jego słowa. Martę tymczasem pochłaniały liczne zajęcia. W końcu podeszła i powiedziała: Panie, czy nie obchodzi cię to, że moja siostra zostawiła mnie przy pracy samą? Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan zaś odpowiedział jej: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele rzeczy, a potrzeba jednego. Maria wybrała sobie dobrą część, część, której, która jej nie będzie, nie będzie zabrana. Gdy tak wędrowali, weszli do pewnej wioski, weszli do domu pewnej kobiety. Można wywnioskować z tych słów, że Jezus nie znał wtedy dobrze ani Marty, ani Marii. Przychodzi do domu kobiety, która jest gościnna, zastawia stół, która jest pracowita, zapobiegliwa, praktyczna, ale też jednocześnie pełna pretensji na oczach gości upokarza swoją siostrę, nazywając ją leniem. Ma nawet pretensje do Jezusa, że on, widząc to, że ta się krząta, a ta siedzi, nie zwraca na to uwagi, nie napomina właśnie Marii. Nie była to zbytnio dobra cecha Marty. Co z kolei możemy powiedzieć o Marii? Maria, niepoprawna romantyczka, nie jest zainteresowana tym, że goście nie będą mieli co jeść. Po prostu nie, nie liczy się z tym, co mówią o niej inni. Siada u stóp Jezusa i zasłuchana wsłuchuje się w Jego głos. A trzecia osoba, Łazarz, również gospodarz tego domu, który powinien przywitać Jezusa, nie ma o niej w ogóle wzmianki, więc być może był w ogóle nieobecny. Co takiego było w tej rodzinie, że Jezus wybrał ich właśnie? Już w następnym fragmencie czytamy, że byli oni przyjaciółmi Jezusa. W Ewangelii Jana w jedenastym rozdziale pewnego dnia zachorował Łazarz, brat Marty i Marii z Betanii. Maria była tą kobietą, która namaściła olejkiem stopy Pana i wytarła je swoimi włosami. Siostry wysłały do Jezusa wiadomość: Panie, twój bliski przyjaciel zachorował. Gdy Jezus to usłyszał, powiedział: ta choroba nie zakończy się śmiercią, lecz przyniesie chwałę Bogu. Ja, Syn Człowieczy, również zostanę dzięki niej otoczony chwałą. Jezus bardzo kochał całą trójkę, Martę, jej siostrę Marię oraz Łazarza. Co takiego było w tej trójce, że Jezus ich kochał? Byli zwyczajni, mieli swoje wady, mieli, kłócili się między sobą, a jednak Ewangelia też mówi o tym, że Jezus czasami nocował w Betanii. Myślę, że być może nocował właśnie w domu tego rodzeństwa. Wiecie, taki wniosek się nasuwa, że Jezus potrafił popatrzeć ponad to wszystko. Ponad ich wady, ponad ich być może nie zawsze dobre zachowanie. Zobaczył coś więcej. Zobaczył jakąś taką cząstkę, która mu się spodobała, która go zachwyciła. I e, dlatego też zostali nazwani przyjaciółmi Jezusa. Jezus po prostu lubił z nimi przebywać. Było w nich coś takiego niezwykłego, że Jezus lubił z nimi, lubił z nimi być. Ale też w tym pierwszym fragmencie Jezus daje wskazówkę, co zrobić, żeby zawalczyć o prawdziwą przyjaźń. Jaki jest, jaki jest sekret prawdziwej przyjaźni? Jeden z sekretów. No właśnie ta bliskość. Bliskość, intymność i słuchanie tego, co mówi do nas przyjaciel. Tak jak to zrobiła Maria. Wybrała tę lepszą cząstkę, której nie będzie pozbawiona. Ta przyjaźń zostaje przypieczętowana z jednej strony wskrzeszeniem Łazarza, a z drugiej strony Maria kupuje bardzo drogi olejek nardowy, namaszcza stopy Jezusa swoimi włosami, je wyciera, robi coś takiego niezwykłego, daje znak swojej wielkiej miłości do Jezusa oraz um, takiej wielkiej pokory, dlatego że wtedy namaszczano głowy olejkiem, a Maria namaściła stopy Jezusa olejkiem, a oprócz tego wytarła je swoimi włosami. Kobiety nie rozpuszczały swoich włos, włosów na oczach innych. Było to źle widziane, jednak to zrobiła. Nie liczyła się z opinią ludzką. Dla niej najważniejsza była właśnie miłość do jej Pana. Być może to tak bardzo spodobało się Jezusowi w tej, w tej rodzinie. W Ewangelii Jana w piętnastym rozdziale od trzynastego do piętnastego wersetu czytamy słowa: Największą miłość okazuje ten, kto swoje życie oddaje za przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli czynicie to, co wam przekazuję. Nie nazywam was już sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego Pan. Lecz nazwałem was przyjaciółmi, gdyż oznajmiłem wam wszystko, co słyszałem od mojego Ojca. Jezus nazywa uczniów swoimi przyjaciółmi, ale też nazywa nas swoimi przyjaciółmi. A ileż razy uczniowie go zawiedli. Piotr, który e, mówił, że pójdzie z nim wszędzie, że może na niego liczyć. Później trzy razy się go zapał, zaparł. Jego przyjaciele, uczniowie, którym umył nogi, z którymi był tak blisko przez trzy lata, uciekli, gdy został pojmany. Jednak, wiecie, przyjaźń Jezusa jest czymś więcej. Jezus potem, gdy spotyka się z nim już po zmartwychwstaniu, nie zaczyna od pretensji, nie wyrzuca im to, jak oni się zachowali, ale po prostu zupełnie milczy na ich temat, a zostawia im swój pokój. Piotrowi daje trzykrotną szansę na to, żeby się zrehabilitował, gdy pyta go o to, czy Piotr rzeczywiście go kocha. I Piotr trzy razy powtarza, że tak, że, że kocha Jezusa. Jezus potrafił być ponad ludzkie urazy, ponad jakieś ludzkie zranienia, zdrady, ponad utraty zaufania. Kochał mimo wszystko. I myślę, że to jest dla nas taka bardzo cenna wskazówka. Jeżeli chcemy być, mieć prawdziwych przyjaciół, musimy czasami opuścić poprzeczkę. Szczególnie w małżeństwie, ale też wśród naszych bliskich. Nie zawsze musimy mierzyć wszystkich taką wysoką, wysoką miarą. Nie zawsze tymi przyjaciółmi stanie się ktoś, kto jest idealny, bo takich ludzi nie ma. Nie ma takich, którzy zawsze będą stawać na wysokości zadania, którzy zawsze będą nam pomagać, zawsze będą znajdować czas, zawsze będą po naszej stronie, zawsze będą milczeć, nigdy nas nie skrytykują, zawsze zrozumieją. No nie, nie jesteśmy tacy. Ty pewnie też taka czy taki nie jesteś. Dlatego nie możemy oczekiwać od innych, że będą idealni, bo po prostu nie będą. Jesteśmy tylko ludźmi. Wiecie, Jezus daje nam wspaniałą lekcję, jak nie patrzeć na to, co dzieli, co oddala, a mimo to szukać tego, co łączy. I myślę, że na tym też dzisiaj polega oddawanie życia za przyjaciół, bo przecież nie musimy iść za nikogo na śmierć, ale czasami właśnie musimy troszeczkę nagiąć swojego karku i upokorzyć się, upokorzyć swoje własne ja, zrezygnować z własnej racji, z prawa do bycia dotkniętą, urażoną, zdradzoną, a po prostu przebaczyć w imię prawdziwej przyjaźni.
Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. Kochany Tatusiu w niebie, ja dziękuję Ci za to, że dałeś nam Jezusa. Jezu, dziękuję Ci, że nazwałeś mnie swoją przyjaciółką i że pozwoliłeś mi się z sobą zaprzyjaźnić. Dziękuję Ci, Panie, za to, że ta przyjaźń jest niezwykła, za to, że Ty nie patrzysz na mnie poprzez właśnie moje grzechy, ale to jest coś więcej, Boże. Ale to jest coś więcej. Dziękuję Ci, Panie, za prawdziwą miłość, która mnie nie ocenia, która mnie nie krytykuje, która e, kocha mnie taką, jaką jestem. Dziękuję Ci, Panie, za to, że zawsze masz dla mnie czas. Dziękuję Ci, Panie, za to, że zawsze mogę przyjść, usiąść u Twoich stóp i Ciebie słuchać, ale też do Ciebie mówić. Dziękuję Ci, Panie, za to, że jeżeli coś Ci się we mnie nie podoba, to pokazujesz mi to w sposób bardzo delikatny, taki, żeby mnie to aż tak bardzo nie zabolało, ale też pokazujesz od razu, co mam zrobić, żeby wyjść z tej trudnej sytuacji. Dziękuję Ci za to, że mogę się zawsze i w każdej sytuacji uczyć od Ciebie. I Ty wskazujesz najlepszą drogę, Panie. Oddaję Ci każdą osobę, która teraz modli się ze mną. Panie, ucz nas, jak prawdziwie się przyjaźnić. Ucz nas, Panie, jak mamy rezygnować z siebie, żeby to tak bardzo nas nie bolało, ale żebyśmy potrafiły po prostu zawalczyć o to, co tak naprawdę ważne, o bliskie relacje, o bliskie przyjaźnie. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś. Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochane dziewczyny, dziękuję Wam, że wysłuchałyście tego filmiku, pooglądałyście go. Życzę Wam prawdziwych przyjaźni, życzę Wam takiej umiejętności patrzenia na to, co naprawdę ważne, naprawdę wartościowe i cenne. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, zachęcam do tego, żeby dawać łapki w górę, żeby przesyłać dalej, żeby pisać komentarze. I pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię Wam do następnej soboty z Panem Bogiem. Pa, pa.